Siemanko, siemanko, dzisiaj zaczynamy. Zakładamy dzisiaj wspomaganie z Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście na takim tłoku. Mamy tu już elementy rozłożone, które będziemy mocować do osi przedniej. Są tutaj sworznie kulowe, które pójdą, będą wkręcane w ten tutaj siłownik i do tego takie łączniki i wszystko będzie zakładane na przednią oś. Tutaj mamy dwa mocowania do wspawania. Oczywiście jeszcze mocowania boczne do siłownika, bo one będą tutaj, siłownik będzie wisiał na tym, siłownik będzie jeszcze dokręcony i do tego będzie wspawane z taką luką, jako jest ta płyta. Będzie wspawana ta płytka, więc to będzie bardzo mocne. O to właśnie chodzi. Tutaj mamy wyjście pod, pod orbitrol. <clears throat> Oczywiście jeszcze mamy pompki do zmiany i gumę na przedniej osi. I tutaj właśnie zaczniemy, zaczniemy działać, bo tutaj oryginalne wspomaganie na tym rozdzielaczu. Tutaj nie, nie za dobrze chodzi akurat ten egzemplarz, więc właściciel pomyślał, żeby go po prostu zmienić na taki. Więc powoli zaczynamy demontaż. Oczywiście węże też są w zestawie ładnie. Ktoś mi właśnie jeszcze mówił, że tutaj na tym zaworze bezpieczeństwa, czekajcie, czekajcie, tylko się przycisnę. Tutaj mamy zawór bezpieczeństwa i ktoś mówił, że Orbitrol ma swój zawór bezpie- bezpieczeństwa, więc yy, można by było go wyciągnąć. Trzeba będzie to sprawdzić, żeby się tu nic nie stało. Oczywiście jeszcze musimy rozebrać cały tutaj yy, zbiornik, zobaczyć filtr, a jak nie, to kupić i wymienić, albo najlepiej już od razu wymienić. Olej musimy zmienić też mu na nowiutki, przepłukać układ. No i rozebrać wszystkie podłogi i zdemontować kierownicę. I, i wtedy coś tam będziemy działać, <clears throat> bo tu jest ten rozdzielacz, który odpowiada za kierowanie, bo ogólnie on ma cały, cały układ kierowniczy i ten układ kierowniczy pcha za tą kostkę tutaj. O. Ciężko mi wam to pokazać. O, tu jest układ kierowniczy, który pcha i on tu steruje. Jak popycha go, to po prostu olej przekazuje z pompy i pcha całym siłownikiem. I wtedy jest wspomaganie. Ale oczywiście to wspomaganie nie chodzi tak jak Orbitrol, więc przez to spróbujemy je tym zastąpić i zobaczymy, jak to będzie. Miejmy nadzieję, że fajnie. Dobra, jeszcze jest taki jeden mały problem, że jednak y, trzeba wymienić pompki, a w, w, w tym, w zwolnicy lewej tylnej jest urwany odpowietrznik, I nie bardzo chcą ściągać tą zwolnicę, żeby to zrobić teraz, więc yy, muszę sobie poradzić, ale może mi się uda, tak jak ostatnio robiłem osiemdziesiątkę, to wyciągłem pompkę i ten, i po prostu nie spłynęło mi z rurki i odpowietrzyłem tutaj na pompce, a jak nie, to jeszcze rurką z tyłu można odpowietrzyć, bo to będzie na przyszły rok może robota albo za, za dwa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak to ogólnie fajnie Zetorek. W Zetorach jest jeden minus tego, że <coughs> że jest bardzo dużo osłon, jest bardzo dużo rozbierania dookoła, nie? Jest fajny, komfortowy, ale no z Zetorem trzeba się trochę pobawić. Ale mamy czas, zrobimy. Także tu nie ma co się martwić. Bo teraz właśnie drugi Zetor, skrzynia biegów jest rozebrana, stoi z boku, czekamy na łożyska. W międzyczasie tego robimy, a też yy, właśnie za chwilę przyjedzie jeszcze dodatkowo rozrzutnik na przeróbkę. Więc to jest taka szybka niby robota, ale te szybkie roboty nieraz się kończą bardzo źle. Oby ta się tak nie skończyła. I zobaczymy, działamy. Jak coś tam trochę ogarnę, to wam trochę yy, dorzucę. Dorzucę jakieś urywki, pokręcę i zobaczymy, nie? Ja tutaj się biorę za składanie, wkładanie, mufek, kręcenie innych wszystkich yy, rzeczy. Do następnego urywka. Dobra, szpileczki na klej wkręcamy, żeby tutaj było właśnie, bo to jednak układ kierowniczy, to nie można robić żadnej lipy, więc to musi być zrobione dobrze. A też spokojnie się śpi, jak na klej jest włożone. I tak to właśnie będzie. Tylko ładnie jeszcze zakontrujemy, dokręcimy i wstawimy to w blachę, którą tu można regulować. Mhm. A, to widzę, że jedna szpilka dziś nie dali chyba w zestawie, bo jest jedna śrubka jest, a drugiej już nie ma. Hmm. No dobrze, tutaj nie wiadomo, czy jej wysokość będzie pasować. Bo może wysokość nie pasować i trzeba będzie ją wsunąć. Zobaczymy. Lecimy dalej. Fajnie, jedziemy dalej. Się okazuje, że tutaj nie trzeba rozbierać całych y, wszystkich poszyć. Tu chyba jednej blachy nie ma, z tego co widać, albo po prostu i w ogóle tu nie ma. I w starszym typie tego Zetora, takie na przykład sześćdziesiąt dziewięć czterdzieści pięć, trzeba już wymienić rurę łączącą, a tutaj jest ładnie na tym wielofrezie, więc tu nie trzeba. Tylko trzeba wyciągnąć to tutaj całe od układu kierowniczego, wywalić środek i tu jest przykręcana ta płyta. Yy, najszybciej jak mogłem, tylko zdjąłem tak yy, wszystko razem, bo nie chciało mi się tutaj rozbijać tego wszystkiego w traktorze, bo to by było strasznie problematyczne i długo czasu. Więc postanowiłem to zbić z układu kierowniczego i ściągnąć klientowi całe, żeby sobie to mógł ładnie zabrać.
I właśnie to dobrze, że nie musiałem tutaj rozbierać wszystkich podłóg. To już mi dużo odeszło. A i tak będę musiał tutaj rozebrać do pompek. Pompki są tu? O kurwa, są tu, no. Tragedia. No dobra, jakoś się tutaj ogarnie. Mniejsze z tym. Dobra, działam dalej, wybijam to. Yy, wyrzucam wszystko co mogę i zaraz tam się biorę za oś. Przykręcam mocowania, szlifuję podspawanie i tutaj umocuję sobie wpierw yy, sam orbitrol. Działamy dalej. Następny urywek później. Lecimy. Następna aktualizacja. Trochę robótki zrobione. Tutaj niestety nie było takiej redukcji, dali jakąś inną. Ale to nie wiem, czy może był stary typ i nowy typ. Musiałem tutaj swoją. Tam mamy, yy, gdzie zawór bezpieczeństwa jest wkręcony korek. Tutaj oczywiście nowy nypel, wąż. Węże jeszcze nie są poukładane, są na razie tak ułożone tylko. Tylko tutaj muszę zrobić ten, z tym pierdolnikiem porządek. I mamy tutaj wciśnięte. Czekajcie. Wcisnąłem tego tutaj rozdzielacza, znaczy nie rozdzielacza, tylko orbitrola. Jest to bardzo ciasno, aż ciężko węże za, zachwytać, ale dało radę. Tutaj niestety nie pasuje to, żeby to podnieść do góry całkowicie i zabezpieczyć, bo bym musiał wałek ciąć. A przy tej długości ładnie jest odchylenie na gumie, czyli po prostu przewiercę śrubę tutaj i z drugiej strony tak samo i założę śrubę, żeby to się nie przesunęło. Będzie ok. No i podłączymy. Przyspawać będziemy musieli przykręcić zaraz oś, podnieść, drążki są zdemontowane, wszystko. I przyspawać te mocowanie, ale wpierw trzeba je przykręcić tu ładnie. Odznaczyć, gdzie jest do oszlifowania i odszlifować. To mi się tutaj nie podoba. Nie wiem, czy jakieś kolanko tutaj nie zastosować, bo to tak lipnie jest. Bo tak no stoi pionowo, chujowo. Jeszcze prostkę i takie kolaneczko i tu niżej by ładnie go puścić, bo albo go tu upiąć, ale no nie podoba mi się to. Zobaczymy, jak tam właściciel co powie. I będziemy działać dalej właśnie z tymi tutaj dziadostwami. Swoje końcówki musiałem poprzynosić taki swój drobny zbiór, który zawsze używamy do hydrauliki. No i będziemy zakładać te mocowania. Jedno, drugie, siłownik i zamocować do osi i zobaczyć, co się będzie działo. Myślałem, że to szybciej wyjdzie, a to jednak jest, jest dużo grzebania, bo zetorek to no wiadomo, trzeba dużo rozbierać. Ale za to będzie luks. Jeszcze tutaj muszę rozkręcić ten zbiornik i będzie ok. I trochę go tutaj spsiukać, żeby nie był taki olony i zobaczyć, jaki będzie efekt.
Oryginalnie jak jest upinana wiązka, to jest ładnie. Znaczy na oryginalnych tych e, czeskich kostkach od bezpieczników. No tutaj druga śruba też jest do przewiercenia. Założymy nakrętkę ładnie ze śrubką i wtedy będzie to działać. Już się kręci elegancko. Dobra, działam dalej do następnego urywka. Następny urywek montujemy teraz e, siłownik hydrauliczny. Ładnie na podciągach. I musimy go tutaj ładnie wyczyścić. Czekaj, czekajcie. O. Bo te mocowanie trzeba przyspawać do rury. Więc teraz co zaznaczamy? Zaznaczamy sobie ładnie markerkiem szerzej, żeby to spawanie mieć czysto. Dobra. I druga tak samo. Ciach z zapasem. Ciach z zapasem. Teraz odkręcamy, szlifujemy ładnie sobie powierzchnię do spawania, skręcamy wszystko na cacy i wtedy spawamy. I potem tylko drążki, węże i lecimy dalej. I Zetor będzie miał piękne wspomaganie. Do następnego urywka. No, ładnie. Już tutaj mamy drążki założone, wyregulowane w miarę wstępnie. Płyty są przyspawane. Jakby wam to pokazać. Bardzo ładnie mi się podoba ten tutaj układ kierowniczy. Elegancko. Jest bardzo ładny, naprawdę. Pospawane jest. Jest. To też jest. Jak tylko miałem, spawałem płyty ładnie. Ładnie to wygląda, jest bardzo solidnie. Naprawdę jestem pełen podziwu. Zobaczymy, jak to będzie działać. Oby tak samo jak wygląda, to będzie dobrze. Dobra, skręcam dalej. Próbuję uruchomić zaraz. Zobaczymy, co to będzie ciekawego. Wtedy zobaczyć, czy nie przecieka coś. Posprawdzać sam po sobie zaraz jeszcze i, i można działać, zobaczyć, czy działa.